Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Dyxon, a to jest pierwszy odcinek z Minecraft Hardcore. Tak, jest troszeczkę pozmieniane teksturki, żeby ta gra nie lagowała, ale dalej laguje na moim sprzęciku. No, ale ten sprzęcik, jak możecie zauważyć, możecie sobie wejść w FAQ. Najczęstsze zadawane pytania przeze mnie wymyślone. No, pewnie jak zdobędę troszeczkę widzów, to będziecie zadawać. Jaki mam sprzęt i w ogóle. <clears throat> No i tak, no i nagrywamy króciutki odcinek, po chyba 5 minut będzie z Minecrafta. No, jak będziecie chcieli dłużej, no ale nie wydaje mi się, bo ta gra... W tą grę lubię grać jako sam, nie jakoś. Poczekajcie. <clears throat> Minimum. Maksimum. Zmieniło się coś? Nie, to po prostu tylko się zmieniło. Dobra, oldupcymy pork chopa nieupieczonego, czyli to mogę wyłączyć. <gasps> Co ja zrobiłem? Nie, to wyłączę. I to mogę też wyłączyć. No i dobra, nieważne, że jest zryta grafika. No ale te odcinki z tego, no mówię, rzadko, rzadko, rzadko. Ja robię rzadko. Dlaczego? Bo tak. No bo nie, z tej gry to nie bardzo, za dużo tego jest. Za dużo, a można od czasu. Czasu do czasu. Tak, no, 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 no i żelazo. I to jest hardcore. Tak, pamiętam hardcore, muszę pamiętać, że to jest hardcore i tu nie za bardzo mogę się jakoś... <clears throat> No i tu mopsy mogą być, czyli sobie nakopmy jeszcze jednego kobla. No tak, z dwa cobblestone'y, no może jeszcze trzy, no. Nie, no, zaszaleję, no. Zaszaleję. No, powiedziałem, mówiłem, że tego jest za dużo, no bo tego jest w kij. Robi się tego dużo. Ale czemu nie spróbować, no nie? No bo to wszystko na moim kanale, wszystko, po prostu wszystko będzie. Aha, czyli mi nie starczy na miecyk. Mlecyk mi nie starczy, na mlecyk. Na miecyk mi nie starczy. Dobra, ale niepotrzebny nam żadny siekierka, tylko lecimy to wykopać żelazo. Ja górnik jestem, no to muszę kopać żelazo. No. Prędzej węgiel muszę kopać, no ale jakoś tak przystało, no, że górnik teraz kopie w tych czasach, no, żelazo.
No, a więc tyle z tego kopalni żelaza. Tam są jakieś mopsy, do których wejdę. Tak, wejdę do tych mopsów, ale ta grafika może być spowodowana następnym żelazło. I tu jest lawa. Straszne rzeczy. No, taka lawa, no z lawa. Wow, teraz mi się oświetlił, jaka technologia. Dobra, więc wychodzimy stąd, dobra, przestajmy gadać tym już głosikiem. Gadajmy normalnym. Ktoś mi chodzi po domu, no nie, no nie. Dobra, miałem przestać. Dobra, przestałem. No więc chyba się gdzieś zabudujmy. Tak, zabudujmy się w jakiejś ścianie. Bo to jest hardcore. A na hardkorze trzeba przetrwać. No. Bo jak się zabije, to będzie źle, naprawdę będzie źle. I teraz bym poszedł pozbierać jedzonka i na następny odcinek wrać minimopsa. Minimopsa i może bak... Super. Super partia! No. Jak to było? No, nie będę mówił, no. Taka dziupla nam wystarczy. Wystarczy nam taka dziupla. No a ja idę pozbierać jedzonka. Tak, no i na zbieraniu jedzonka zakończymy ten odcineczek. Na dwa hity pada ta świnio. Potem sobie na następnym odcinku przepalimy. No bo nie będę grał tu poza odcinkami, bo to sensu nie ma. Przecież sensu nie ma. Nie, w tym nie widzę sensu. No. Szybko tu głodek leci. <clears throat> Dobra, myślę, że nam 9 bewsztyków wystarczy. To będą bewsztyki, czy to będzie... No, to będą bewsztyki, pork chopsy. A więc spadamy do naszej kochanej... O fuck, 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 fuck. Gdzie? Tu jest nasza dziupla. Zrobimy tak. No i się żegnam. Cześć, papa. 5 minut minęło. Piąteczka.